Wyprawki dla uczniów rozpoczynających rok szkolny to program rządowy, który funkcjonuje już kolejny rok. Od tego roku jego obsługą zajmuje się Zakład Ubezpieczeń Społecznych, do którego składane są wnioski i który dokonuje wypłat na konta rodziców i opiekunów uczniów.
Już prawie wszystkie wnioski o wyprawkę szkolną od osób uprawnionych na Dolnym Śląsku do nas wpłynęły. Maruderzy i zapominalscy mają jeszcze czas do końca listopada na to, żeby do nas wniosek wysłać.
Do tej pory na Dolnym Śląsku wypłacono już rodzicom prawie 94 miliony złotych. To pieniądze, za które wyprawki szkolne mogło zakupić niemal 330 tysięcy uczniów.
W tym roku tych wniosków jest znacząco więcej, ale to nic dziwnego, jeżeli weźmiemy pod uwagę fakt, że wnioskują także rodzice, którzy przyjechali z dziećmi do nas w wyniku wojny w Ukrainie.
Ubiegły rok zamknął się w naszym regionie kwotą niespełna 89 milionów złotych wypłaconych na wyprawki. Już w tej chwili kwota wypłaconych pieniędzy na ten cel przewyższyła ubiegłoroczną o 5 milionów złotych. O wyprawkę szkolną można ubiegać się od 1 lipca do 30 listopada. Świadczenie Dobry Start przysługuje raz w roku na każde uczące się w szkole dziecko w wieku od 7 do 20 lat, a w przypadku osób z niepełnosprawnościami do 24 lat.